Cześć, siemanko, z tej strony Dawid CSK, witam was w 13. odcinku z TikToków. Zaczynamy, widzowie, 13. odcinek, 13. odcineczek zaczynamy. Ja tutaj mam już kawusię przygotowaną. Teraz sobie zrobiłem latę, o, nie widać, widać, o. Piękna kawusia, widzowie, elegancko. Elegancka kawusia, elegancka. Zaczynamy. No i co, smacznej kawusi, tak widzowie? Nie będę kończył, bo nie można tak brzydko mówić już na YouTubie, ale wiadomo co, wiadomo kogo, nie? <laughs> Dobra, lecimy, lecimy z tym TikTokiem.
Jeżeli od teraz przez półtorej minuty nie powiesz tak, no oraz nie, wygrywasz 50 zł. Jesteś gotowa?
Tak. Nie.
<laughs>
Druga szansa, za szybko odpadłaś, okej? Jak masz na imię? Tak jest?
Marysia.
Okej, powiedziałeś tak jest, ale no nieważne, przymknijmy na to oko.
Okej.
Okej, Marysia.
Marysia.
Ile masz lat, Marysiu?
17.
17. I co, teraz chcesz iść na kluby?
Jestem tutaj dzisiaj.
Jesteś dzisiaj, okej. I czym się interesujesz?
Modą. No, nie wymyślę ci zaraz tak naprawdę.
No.
Ja pierdolę.
O. Jak to się mówi, do trzech razy sztuka. Marysia.
Tak.
No bo robię tak, tak, za tym oknem pada śnieg. A ja nawijam do bitu i się czuję, jakbym był na wakacjach.
Kiedy nauczyciel łapie ten sam vibe. <laughs> Spoko ziomek, spoko ziomek. Jakiego nauczyciela to ze świecą szukać? No, żeby se z nauczycielami TikToki nagrywać, kurwa.
Chciałbym od ciebie dostać pada do PlayStation 5. Napisał to do mnie widz o nazwie Borat. No to lecimy go kupić. I z powrotem jesteśmy w sklepie elektronicznym, ale teraz jestem prosto po siłce i idziemy ci wybrać pada do PS5.
A to w MediaMarkt chyba jest, nie?
Mamy szary, mamy niebieski i mamy jeszcze taki bordowy i czarny, klasyczny. Myślę, że wezmę ci, stary, ten albo ten. I ja pójdę ci taki bardziej baby blue, jakbym to nazwał.
Ten ciemniejszy.
Chyba ci się spodoba, a jak nie, to nie ma reklamacji, mój drogi. Nie ma, musisz na nim grać. Idziemy go kupić. Teraz moja ulubiona część filmu, czyli pakowanie paczki.
Najlepszy z biały.
Padzik idzie do środka. Do tego Mikado.
Ogólnie widzowie to najlepszy z biały, nie? Ja mam sam białego pada od PS5, jest... No to jest ten zwykły, znaczy klasyczny. Klasyczny to jest biały, nie? Bo pierwsza playka piątka wyszła chyba w kolorze białym, później wyszła w czarnym.
Skittlesy, Milka Choco Brownie i oczywiście moja karta z autografem. Paczka spakowana, film z prezentami klasycznie co 2 dni. Zostaw teraz obserwację, bo następny prezent może pójdzie do ciebie. Chciałbym od ciebie dostać pada do PlayStation 5. Napisał to do mnie widz o nazwie Borat. No to lecimy go kupić. I z powrotem jesteśmy w sklepie elektronicznym.
Jakieś dzwonki słychać z dala, to Mikołaj zapierdala.
Jeżeli poczułabym mężczyznę, który pachniałby którymś z tych perfum, zwróciłabym na niego uwagę.
No.
Tutaj nie będzie Dior.
<laughs> Kurwa. Już się dobrze zaczyna. Dobra, słuchamy dalej.
Pierwszy zapach L'Homme
3 minuty 40 sekund. Dobra, ja to wysłucham.
Idéal Guerlain. To jest dosłownie poezja.
A słyszałem o tych perfumach.
Ja wąchałam ten zapach, spsikałam sobie nim tester 6 dni temu i ten tester nadal pachnie tymi perfumami. Są to najbardziej niszowe perfumy, jakie ja kiedykolwiek wąchałam w perfumerii. Są perfumy dla mężczyzn. Spsikałam sobie nim tester 6 Guerlain.
Jakie to są? Co? Jak to się kurwa nazywa? Pierdolę, nie wiem jak to...
Zwróć na niego uwagę. Tutaj nie będzie Dior Sauvage. Pierwszy zapach L'Homme Idéal
To są te perfumy, ta? Ja pierdolę, pojebało cię chyba. Nie, tu są inne, dobra. Ale to jest woda, właśnie jest woda perfumowana, jest woda toaletowa. No to jest różnica. Bo perfumowana będzie intensywna, nie? Znaczy będzie trwała. A toaletowa, no to wiadomo, psikniesz kurwa parę razy i wywietrzeje, no to nie wiem.
Guerlain. To jest dosłownie poezja. Ja wąchałam ten zapach, spsikałam sobie nim tester 6 dni temu.
Może te droższe, kurwa, 600 zł, ja pierdolę. To jest na oryginalnej stronie, nie? Ale w Sephorze też, ale to jest woda toaletowa. Ja pierdolę. No kurwa, na pewno.
Ten tester nadal pachnie tymi perfumami. Są to najbardziej niszowe perfumy, jakie ja kiedykolwiek wąchałam w perfumerii. Są perfumy dla mężczyzny, który jest elegancki, zadbany, na którego patrzycie i się obracacie, bo pachnie tak pięknie i pachnie tak dobrze. Nuty głowy tych perfum to jest migdał, to jest kardamon. W początku, kiedy się otwierają, są ostrzejsze. Później one się zamieniają w taką przepiękną kremowość, są lekko dymne, tytoniowe. Minimalnie wyczuwalna wiśnia. Ich projekcja jest wspaniała. Ich trwałość to jest kosmos. Nie wiem, dlaczego o nich się nie mówi. Mówi się o nich bardzo mało. Niesamowite. I uwaga, bo te perfumy występują w trzech różnych wersjach. Jeżeli chodzi o tą pierwszą, czyli wersję Extreme, Moim zdaniem są idealnymi perfumami unisex, które może nosić również kobieta. Taka lekka wiśnia i też ta kremowość migdału. Wersja intense, perfekcyjna, bardziej dymna, tytoniowa, jest taka bardziej męska. To jest ta wersja trzecia, czyli ta wersja perfumowa.
A, czyli ona mówi o ty, ja pierdolę, to przecież... Jak to jest możliwe, kurwa, jak to jest woda toaletowa, woda toaletowa nie jest taka trwała, nie? A no tak, bo faktycznie są, kurwa, różne te wersje. No tak, a to jest ta Intense, tak? Nie, no to chuj wie, kurwa, które to jest. Intense. Ona mówiła o tych. A, widzisz, kurwa. Tak, bo tu są takie, a tam jeszcze są takie, kurwa. O, czyli to jest Intense, to jest woda perfumowana, no właśnie, kurwa, to jest tyle wersji tego. Ja pierdolę.
Zdecydowanie dużo bardziej ma wyraźną wiśnię, pomimo tego, że nie ma wiśni w składzie, moim zdaniem jest to bardzo mocno wyraźny zapach.
No bardzo cicho jest ten TikTok.
I teraz słuchajcie, o ile te pierwsze perfumy pachniały jak mężczyzna, z którym chcecie mieć dzieci, tak te perfumy La Nuit de Noir od Saint Laurent pachną jak proces robienia dzieci.
Też mam cicho.
Naprawdę, jakby mówię to bezpośrednio, to jest jeden z najbardziej
Co ty pierdolisz w ogóle? Nie no, kurwa, kobieta jest ewidentnie odklejona.
zmysłowych zapachów, jakie są. Przepiękny zapach, aromatyczny, lekko drzewny, taki ciepły, ale ostry. Ma on sobie kardamon, o ile tamte były takie
Dobra, nie mogę słuchać.
Ale to są samochody wypożyczone, to można sprawdzić po tablicy. To jak tak bardzo dobrze umiesz sprawdzać po tablicy, to sprawdź sobie, że mój CLS 63 ma tablicę związaną z moim biznesem. I mam go już jakieś 5 miesięcy. Dodatkowo jest na nim mój Instagram. Jako że G-klasę kupiłem dosłownie 2 dni temu, to jeszcze nie ma na nim mojego Instagrama. I nie ma jeszcze personalizowanej tablicy, ale za to posiadam tutaj fakturę na ten samochód, który opłaciłem w pełni z gotówki. Dla Ciebie za to mam jedną radę. Zamiast pisać debilne komentarze na TikToku, warto jest skupić się na sobie i robić dobrą robotę, ponieważ za kilka lat też będziesz mogła sobie taki samochód kupić i zdaje mi się, że to jest
Knopersy ogólnie mnie wkur... Znaczy, uwielbiam je, są bardzo dobre. Jeden z moich ulubionych batonów. Ale one są małe strasznie, no bo to macie, kurwa, wiecie. No wiecie, jak wygląda Knoppers na pewno. Kto robi takie batony? To kurwa na hita się wpierdala takiego Knoppersa.
Ja pierdolę.
To jest mój Knoppers, nie? Jak on kurwa inaczej przy mnie wygląda niż przy Mario.
Ja też na raz go nie wcisnę. Ja też go na raz nie wcisnę.
Biedny Janusz.
Kurwa, nie dam rady.
Knopersy ogólnie mnie wkur... Znaczy...
Co jest kurwa pasożyty? Gdzie byliście?
Szefie, byliśmy na przerwie byliśmy.
To tylko 5 minut.
Co kurwa 5 minut? Jakie 5 minut? Dopiero 12 godzin w robocie jesteście. Chcecie, żebym wam praktyki zaliczył, czy nie?
Tak.
Zadanie bojowe macie zrobić w pół godziny krupnik kelnerom na obiad, bo 3 dni nic nie jedli. Wiecie, jak zrobić, czy nie?
Tak.
A krupnik, czyli wódka pewnie. Dobrze mówię?
Pytam się poważnie, czy umiecie zrobić krupnik? Chyba was w szkole uczyli, co?
Tak.
A z krupnika miałem piątkę.
Dobra, pijawki, ja idę na szluga i zadzwonić. Za pół godziny jestem, ma być gotowe.
A few moments later.
Dobra, mistrzu, muszę wrócić do roboty, wiesz, tak zaraz ci... Co jest, kurwa?
Szefie, zrobiliśmy chrupnik. A nawet dwa, kurwa.
Mieliście zupę, kurwa, zrobić, a nie flaszkę i to beze mnie! Gdzie jest rosołek?
A rosołek jest w garze.
W jakim kurwa garze?
Tam.
Co jest, kurwa?
Szefie, krupnik zrobiony.
Ja wam, syny, dam. Co jest, kurwa, pasożyt?
Ubieram się. Nie tak! Zanurkował w kaczce.
Aha.
Dzisiaj Wojciech jest kaczką.
No i co mam zrobić? Ręce tu.
Wyglądasz epicko absurdalnie.
Chciałabym od ciebie dostać duże czarne słuchawki JBL. Napisała to do mnie obserwatorka o nazwie Hamsters Are Cool. Moi drodzy, sklepy elektroniczne chyba będą najczęstszym sklepem, jaki będę odwiedzał w te święta. Lecimy je kupić. Jesteśmy z powrotem w moim ulubionym sklepie elektronicznym MediaMarkt, to mogła być wasza reklama i szukamy JBL. Słuchawki mam tutaj na kablu, ale chyba na kablu nie chcemy, co nie? Bo to takie już trochę staromodne i szukamy teraz na Bluetooth i mamy słuchawki na Bluetooth znalezione czarne. Myślę, że będziesz zadowolona. Idziemy je kupić. Ja już wróciłem do domu, to pakujemy teraz paczkę. Słuchawki lecą do środka. Tofifi, coś słodkiego. Chocobonsy też są dobre. I na pamiątkę klasycznie moja karta z autografem. Paczka spakowana, idę jutro ją wysłać. Filmy z prezentami co 2 dni, więc zostaw obserwację, bo następny prezent może pójdzie do ciebie. Chciałabym
O, nie spodziewałam się was tutaj, zapraszam. Welcome to my crib. Tutaj mamy hall. Na razie tutaj za dużo nie ma, bo jesteśmy w trakcie budowy.
Aha. Ej, w ogóle ten gościu fajny robi content, nie? Fajny robi content? Podoba mi się. Właśnie kupuję tam, widzą różne rzeczy. Fajny content, no. Jak kiedyś też zarobię, kurwa.
Jakąś dobrą, powiedzmy, gotówę, to też możemy coś takiego zrobić, nie? <laughs>
O, nie spodziewałam się was tutaj, zapraszam. Welcome to my crib. Tutaj mamy hall. Na razie tutaj za dużo nie ma, bo jesteśmy w trakcie budowy, ale zobaczcie za 2 miesiące efekt. To jest przed, a zobaczcie po. Zabieram was teraz do łazienki. Chodźcie, chodźcie. I stąd musi zrobić. Śmiało, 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 chodźcie. Moja łazienka. Wymyśliłam sobie, że na każdych drzwiach będzie lustro, żeby trochę powiększyć optycznie miejscówę tutaj. To mój pomysł. Custom made for me. I moja łazienka ma taki klimat dżunglowy. Mamy drewno, mamy zielony i mamy różowy.
Jak kwiaty.
Patrzcie, tutaj mamy płytki importowane z Meksyku. Nie żartuję, one serio są z Meksyku. Aha. O. Uuu. Może się pani odsunąć tutaj?
Mogę, mogę.
Uuu. Uuu. Idziemy dalej. Chodźcie, chodźcie tutaj do ruchalni, znaczy sypialni. Chodźcie, chodźcie. Tutaj też jeszcze za dużo nie ma. Mamy lampę, tutaj będzie stało łóżko.
Dobra.
Jestem w trasie na dzisiejsze spotkania w Zduńskiej Woli i Sieradzu, a już jutro.
Ile jesteście razem?
1,5 roku.
Ocencie się w skali od 1 do 10.
11.
A powiedzcie mi, co by się stało, gdybym wam teraz powiedział, żebyście się na minutę zamieniły telefonami?
No możemy jakby. Spoko.
No to się zamieniamy.
Nie wyglądają na ciepłe.
To jest Iwona. No jest koleżanka, daj spokój, serio. Co ty do niej piszesz?
Ej, jakieś serduszka tutaj są.
Co jest? Co ty robisz w ogóle? Daj spokój, nie, serio. Weź. Ale z którą pisałam, to koleżanka.
Ty jesteś lojalną dziewczyną.
Oczywiście.
No bo to widzowie zdecydują o tym, czy jesteś lojalna.
<laughs>
Laki. Kalendarz adwentowy. Otwieramy dwójeczkę, tak? Ale poczekaj. Możesz zejść z niego?
Nie mogę otworzyć. Momencik. No dobra. Udało się otworzyć. Mamy kolejne serduszko.
Jak zrobić dubajską czekoladkę?
A chuj tam.
Na moją ceremonię zaręczyn. Najpierw farbuję przejaśnione końcówki od słońca. Zawsze muszę to ucho
Dobra, pierdolę.
Powinno się pić drinków z napojami zero, akurat ja mam zero, gdyż szybciej się upijasz. Ale jeżeli nie chcesz się szybciej upić, to po co w ogóle pić? Ja stosuję tylko napoje zero do drinków, bo szybciej się upijesz. Prosta rzecz. Gdzie minus? No nie ma minusów, nie ma minusów. Ale no jeżeli ktoś się nie chce szybko upić, nie wiem, dla kobiet na przykład polecam, albo dla dzieci, no to wtedy dzieci i kobiety z cukrem. Sprawione skurwysyny. Takie coś, zero. Dobra, spróbujmy z kolką. No i chuj, smakuje jak kurwa Red Label za 70 zł. No i chuj. Cała filozofia poszła się jebać. Powinno się pić.
Jeżeli film wam się spodobał, to oczywiście widzowie zostawcie łapeczkę w górę, jakiś fajny komentarz na dole, no i nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwonkiem. Cześć!